Już za trzy druga. Czekaj, coś tam gra. Ej!
No pięknie.
Luluby!
Małe niemowlę będzie więc najsmaczniejsze z wszystkich mięs. Dziecięcinkę chętnie zjem, delikatną jak w kremówce krem.
O tak!
Mam apetyt na małe stópki.
Niesamowite.
Pewnie tylko ja chcę je gryźć.
Weź tak nawet nie mów, ej, co robimy?
Dzidzie pech dziś dopadł, a my w niej zatopimy swoje kły.
E, idziemy.
Szczypta soli, przypraw garść, liść laurowy, pieprz i nać.
Oni ją przyprawili.
Już ten aromat łechce nos. Ach, przyda nam się ostry sos. Dzidzie nasz łuk, dzidzie dziś schród. Wiedzie na sto lepsza niż wół. Mięsko jak puch, napełni brzuch. Rączki dwie, kary się zje.
O nie. No, zaraz się okaże, czyj to statek.
To goblinów król, władca nasz i pan. Nie żaden mit, tylko twardy fakt. Oto król, oto król, oto król, to goblinów król. Kochamy go, gramy rytm ten.
Nie.
Podbródek króla wtedy skacze w rytm. Nasz tłusty pan lubi dobrze
Co robić, co robić?
Zostawcie ją!
zjeść. Napycha bęben, no i cześć.
Zostawcie dziecko!
Pożarówy, pożarówy. Wiecie szczeniaków, którym błyszczy sierść. Sierocińca, sierot sześć. Joga co pięć balonów ma.
Niech pożre mnie, ja jestem mniam.
A ciebie dziecię połknąć chcę. Ze swoim życiem, ze swoim życiem. Żegnaj.